Ja nie mogę. Co? Ja nie mogę z tym. na Bo co ci zrobiły? Robię sobie pizzę. No. Jako wiesz, samowystarczalny człowiek. Robię samodzielny. Sobie pizzę. Brawo, samodzielny. jestem sąsiadom na chodź, daj guzi. No. I przyszedł wiesiu. Wiesi tak patrzy. No daj smaczka, daj smaczka. No i idę do tego. Idę do tego spichlerza. Odkręcam. Wysypałem tak z 10-15 na ziemię, żeby sobie zjadła i w tym momencie, jak ja wysypywałem, słyszę, że coś biegnie. Wbiegły, wbiegły dwa koty i Zyni jeszcze był taki zaspany, że zajebał głową w futrynę. Zajebał głową w futrynę, ocząc się i mu mówię, tu leży i wzięli się za jedzenie. A Wiesiu nawet nie zdążył zjeść, tylko się patrzył, co oni robią. No bo Wiesia, no Wiesia jest Glow look robi mega wielką furorę i postanowiłam w takim razie... Od... Pierdołą zamki tam pizdę kurwa lamusie Kto? A pierdołą Jest ta Natalia dzisiaj? Jest, a co chcesz od Natalki? Chcę jej zaoferować dupy Co? Co mówisz? Dobry pomysł? Ale że z jej chłopakiem? Co? Jej chłopak, ona i ty? Nie, chłopak wypierdala Ty, ona i ja Co ty like you, like you, Dzień dobry, spierdalaj chodź na łeb, Nie like Niedobry jest Jeszcze przeprosi Mhm mm Dobra, widzowie zakładamy zakładany TikTok gazu, gazu. Ma Mam wuju cały balon, cały bały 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 bały. balon. Nie wypełniony helem, a wypełniony yeah. trawo. Coś ci nie pasuje, idź pograć wakao Chcesz podbić po prostu nie, to podbijaj światło. Leci balon, yeah, yeah.